Raport N I K u objął pięć miast, w tym tylko Szczecin i Lublin dostały opinię negatywną. Szczecin, Waldemar Stankiewicz.
Połowiczna zgoda. Szczecin podpisał porozumienie społeczne dotyczące budowy spalarni, ale mimo zapowiedzi podpisał je jedynie z ekologami. Mieszkańcy Wyspy Puckiej, gdzie ma powstać spalarnia, mimo długich negocjacji odstąpili od zgody. Twierdzą, że miasto nie spełniło wszystkich ich żądań. Marek Mucha.
Na podpisanie tego dokumentu Szczecin i ekolodzy pracowali kilkanaście miesięcy. Porozumienie mieli również podpisać mieszkańcy Wyspy Puckiej. W ostatniej chwili zrezygnowali.
Z tego wynika, co nas najbardziej boli. Uwłaszczenie osiedlowego mienia komunalnego, yy, grunty i nieruchomości mieszkalne.
Podejmiemy decyzję, na pewno nie zostawimy tego tak. Nie ma zgody w takim stanie na to, żeby ta spalarnia powstała.
Miasto nie zgodziło się na cztery z czterdziestu czterech postulatów.
Które dotyczyć może tak zwanych rekompensat publicznych, zadań o charakterze użyteczności publicznej, a nie indywidualnych korzyści czy też jakichś przywilejów dla, dla poszczególnych mieszkańców.
Mimo braku porozumienia na Wyspie Puckiej zostaną odnowione chodniki, drogi i oświetlenie. W ciągu pięciu lat miasto zainwestuje tu trzydzieści milionów złotych. Na spalarnię zgodzili się ekolodzy. Docelowo mają być spalane tylko posegregowane odpady.
Bardzo ciężkie zadanie. Jeżeli rzeczywiście tak ma być, panie dyrektorze, panie prezydencie, drodzy państwo, to my nie mamy podstaw do protestu jako ekolodzy.
Ta umowa pozwala, czy to porozumienie pozwala nam spojrzeć szerzej na problem zagospodarowania odpadów, na problem, z którym boryka się całe miasto tak naprawdę i każde miasto w Polsce, nie tylko w Polsce, również w Europie.
Miasto ma więc zielone światło od ekologów. Teraz pora na ocenę inwestycji przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Brukselę.
Mam nadzieję, że do końca roku będziemy mieli informację, że możemy ruszać, że mamy przyznaną bardzo dużą ilość środków unijnych.
Spalarnia ma kosztować prawie sześćset milionów złotych. Inwestycja ma być skończona do dwa tysiące piętnastego roku. Gdyby nie powstała, miasto musiałoby płacić milionowe kary za zanieczyszczanie środowiska. Szczecin, Marek Mucha.